Zapraszam serdecznie do oglądania mojego w sumie pierwszego cyklu. Jak pewnie zauważyliście w tytule, będzie to tak trochę nietypowo, bo to będzie taki okiem lamera. No i chyba już widać, co będę grał, a będzie to po prostu, ten cykl będzie polegał na tym, że troszeczkę uzbierało mi się składanek arcade'owych akurat na moim playaku i chcę to zrobić w ten sposób, że będę próbował grać do końca, jeśli oczywiście dana gra pozwoli mi na przykład dokończyć to za pomocą kontynuacji, bo jeśli będzie na przykład ograniczona ilość, nie dojdę, no to taki będzie, to w tym momencie będzie koniec. A i przy okazji być może zaprezentuję parę gierek, bo w tych, co mam sporo, też wiele gier nie grałem, także myślę, że wam się spodoba. Oczywiście tutaj może być tak, że z tych gier, co nie znam, no to po prostu będę lamił konkretnie. No, tytuł zobowiązuje. No, a tu akurat będę prezentował właśnie, tak jak widzicie, Bad Dudes. Akurat mój stara dobra gierka arcade'owa. Startujemy. Być może pokażę wam w wersji arcade'owej być może rzeczy, o których nie wiecie, a wyczaiłem to, bo u nas ta gra była w salonie bardzo długo, bardzo długo oblegana. No to pewnie ten ruch na pewno znacie. Aha. Ja mówię, bez przygotowania, bez treningu, bo po prostu to i tak nie ma sensu. Bez puszeczka, dziękuję. Szkoda, że akurat nie puszeczka. No tak, puszeczka. Teraz będzie sypało puszeczkami, a potem mi zabraknie. Złośnica jedna. <laughs> Dzięki bardzo. A, zapomniałem o tobie. Dobra, masz. Dziękuję. Dziękuję. Tu jeszcze przyjdzie jeden. Nie wiem, czy mi się uda pokazać wam... A, nie udało się. Jest to taki fajny mały glitch. Nie, nie udało się. O właśnie. Widzieliście to?
Takim pięknym glitchem można go szybko skończyć, tym bardziej, że cios z mocy zabiera mu półtora kreski energii, także. Podwójnie to już są trzy kreseczki. Tu jest też boss w tym stage'u też jest, też na niego jest jeden trik. Ale to zobaczymy, czy uda mi się zdobyć jakąś broń, konkretnie nóż. Choć wiem, że dużo... A, bo nunczak lepszy, zapewniam was, że nie. Jeśli mi się oczywiście wydarzy. Bo akurat te przedmioty są tu bardzo losowe, to... Oż ty. Uż ty. Jest, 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 jest. Tylko teraz, żebym doszedł cały. <laughs> Już widzę te komentarze w stylu aj, lamie, lamie, lamie. Jedna kreseczka. I teraz jak na złość puszeczki nie dostanę i mnie zaciukają. <laughs> Ale szczęście, że tutaj sobie można... A, jak mówiłem. Przedtem mi się sypało puszeczkami, teraz nie dostanę żadnej. Lecz dzira. <laughs> No nic, trzeba go będzie po łebkach robić, bo chyba już mi żaden czerwony nie wyskoczy. Teraz sobie nie przypominam. A. Padowa. O. Aj. Nie wiem, co dostałem. Czas chyba. No nic, szkoda. Od razu powiem, wystarczyłoby się stanąć sobie tutaj, schylić się i naginać mu nożem. Oj ty. A tak będę musiał po łebkach robić. Uff. Tak, ja też. <laughs> Ja tak samo. Studnie. Uuu. A nic. Potem wrzucimy jeszcze monetę. O dziwo, w wersji na PlayStation 4 można wyrwać sobie kilka trofeów. Nie wiem, chyba 6 albo 7. No masz. No masz, to masz.
Come on. Same zegary. Zegary to akurat mi tu na kija, bo to i tak high score będzie taki, że i tak jeśli to skończę, to i tak będę wszystkie dziewiątki, tak jak widać. Uj. Czy mi się wydaje, czy mi coś ścinało? O wy... A, mój błąd. Nie mam już pamięci do tych gier. Chociaż była jedna z najczęściej ogrywanych przeze mnie w salonie. I trzeba było wydać na nią aż 8 żetonów. Razy 20 złotych oczywiście tych starych. Puć, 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 puć. Pućcie. Nóż, dziękuję. A z nim też jest zabawa. To już jak ktoś lubi się bawić. Albo 5 szlaków normalnych, albo jeden z mocy, żeby znowu się... Ja tam się może nie będę z nim szczypał. Kła, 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 kła. Żaby. <laughs> No, w sumie jako takiego na niego żadnego triku nie wiem, ale... O, myślałem, że się jeszcze zrobi. No ale jak to, to okej. Nawet się udaje jeszcze. Przypuszczam, że tutaj już stracę wszystkie życia, znaczy te resztę. A, na własne życzenie. Na własne życzenie. No ale okej. O, nunchuck, nunchuck. Tu, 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 tu. P? <laughs> A czemu nie C? <laughs> Puć, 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 puć. Puc. Biksa. A, szkoda. Zaraz, zaraz, zaraz. Czy tu jeszcze będzie? Idzie, idzie. Jak ja to lubię ten moment, tak, tak. Nie wiem, czy ja mogę tego gościa tak zawsze złaś. A, do ściany gnoja. <laughs> A ta. Aha, tu był ten zapalnik. Ich ty. Oj, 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 oj. Trochę cienko stoję z życiem. Dobra.
A! Szkoda, że akurat nie był na dole, jak uwielbiam, jak on tak leci w powietrzu i tak dostanie. Uuu. I ta morda taka rozdziawiona. <laughs> A to nie, to przepraszam, to nie ten boss. A to żłób. Dobra. No to jazda. Aha. Dużo punkciorów za niego. Tutaj będzie o. Dobra. Tak. Teraz. O, to. Puć. Już ty. A szkoda, bo chciałem, tu ich będzie trzech, no dwóch już teraz. Nie, to już chyba nikt nie wyleci. <laughs> Franki, Frankuś, Frankuś. My go zawsze myli Frankenstein. Dość prosty, tylko gorzej jak trafi. Z łap chyba po dwie kreseczki zabiera, a z przewrotki trzy. Uii. Aha. Pójdź, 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 pójdź. Padała. Tak nadużywa tej mocy, ale to jest po prostu skuteczne na niego, także. Uj. Stage na pociągu. Tutaj akurat nie mam pamięci już co było dalej. Chociaż przechodziłem to właściwie za jednym życiem, ale... Kiedy to było? A jeszcze strasznie zamierzchłe czasy. Pul, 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 pul. Jeszcze dwie kreseczki, okej. A! U, szkoda. Fajnie, nie uciekł. <laughs> I'm genius, uwaga!
Błe. Może nie potrzeba. Właśnie. No właśnie. A na co mi zegar? Dajcie mi broń. No właściwie to po co takiemu czerwonemu zegar? Czasowymi shurikenami rzuca? <laughs> Oj, co to było? Nunchak, super. Uwaga, lot świni nad kukułczym gniazdem. <laughs> A i tak mnie jeszcze dziabną, no. To ci but. No. Uwaga, bo to wina pada. No. <laughs> To nie moja wina, to była wina pana. <laughs> Dużo z was tak miało? Ble. No kurczę, ale mnie łoją. Puc, puc, puc. Coś to jeszcze było? Oż ty. Okej. No to jazda. Kontynuacja trzecia. No właśnie mówię, to jest lamienie, to jest właśnie lamienie. A teraz tego bossa, to on mnie tak wkurza. A, chciałem skoczyć. Puc go. A. Aj. Tu na nim troszkę stracę, bo tak jak mówię, nie pamiętam na niego sposobu. A wiem, że był całkiem prosty z tego, co się orientuję, ale gram po prostu z pamięci, także nie podglądałem innych, jak grali, jak go robili. No właśnie. Ale nic to. No. Ła, nie ma. Jest. Ty. <laughs> Strasznie fajna muza, mi się to podoba, nie wiem czemu. I nie wiem czemu zwracam w ogóle na takie rzeczy uwagę. Puć, puć, puć. Nie chcesz. Nie chcesz. Ech, dobra, ale okej. To który to już żeton na trzecim jadę. To się chyba zamknie w 6. Puć, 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 hałoczku. Thank you. Puć. A, nie udało się. Szkoda, bo chciałem go właśnie w locie załatwić. A. A żeż ty. Tu jest. Aj. Pieprz. Zahaczyłem. No to będzie kolejny żeton. Dobra. Bo to i tak raczej nie miałoby sensu. W ten sposób. Okay. I tak, dobra. Co może jeszcze się nie przyzwyczaiłem, no to... A spróbujemy na tym to wytestować. Szkoda. Myślałem, że skoczy. Pa, pa, pa. No niebieski. Ach kurczę, bo to jest ten płonący. Nie wiem, czy tu przyleci. Nie, chyba nie. Ze złej strony, żebym go wziął. Pa, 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 pa. No. Puć. Uwaga. Latająca świnia. Dziękuję. Znowu ten glitch. Na tego bossa też zbytnio. Tutaj nie mam patentu. Albo go zapomniałem po prostu. Coś tam takiego było. O, ho, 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 ho. Dało se. Kui? Pucbu. Jak mówiłem, jak potrzeba mi puszki, to nie da. Tylko sypię mi jakimiś zegarami, albo... Spadaj, spadaj, spadaj. A ty wrócisz? Już pewnie nie. Szkoda. P.
A nic. Żyje się dalej. Tak to było? Hehe. Duż ty! No. Wina pada. <laughs> Pójdź, pójdź, pójdź. Klascie. Pójdź, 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 pójdź. Ty mi się możesz przydać. Ciekawe, może mi coś zostawisz, ha? Thank you. Dzięki! Nie będę tego miał wziąć, dobra, trudno. O, to. No nic to. No. Aj. A gdzie ja muszę... Wow, ale mnie... O! No. Cześć, wyfrunął. Matko z serem, ale mnie łoi. No. Czemu z wyskoku, no to mi ten nie skoczył, no. O. A szkoda, bo akurat ma takie miejsce, ma taką fajną ryj taki rozdziawiony, no. Łobuz jeden. O. Puc. Puc, puc, to jest już ostatni etap. I tu na pewno z nożem nie dojdę, ale na ostatniego bossa tego na helikopterze też skutkuje ta sama taktyka. Ważne, żeby mieć nóż. Kucnąć, po prostu kucnąć i. No. No, dobra. No dobra, niech będzie. Okej, chwilę dłużej pożyję. Po prostu z tym ostatnim bossem kucnąć po prostu i mu z noża naginać. Nie wiem, a nie wiem jak to działa po prostu na domowych platformach, ale przypuszczam, że to raczej nie będą te patenty. Zegar. A na co mi zegar? A masz. A. Chcą mi chyba pana zrobić, tylko nie wiem czym. <laughs> Ślązoki wiedzą, o co chodzi. <laughs> Oż ty.
Pa, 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 pa. Czata wyłączyłem po prostu, bo żeby się nie rozpraszać zbytnio, bo wiadomo, te gry wymagają troszeczkę większego skupienia niż takie tego typu. Właśnie tak, żebym grał czy w Borderlandsy, czy też w parę innych takich gier. A to tutaj troszeczkę więcej tych... A, bo to jest niemożliwe. Taki cienki jestem? Taki cienki boluś jestem? O. O! Hehe. No chodź tu, pójdź, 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 pójdź. Aha, dobra, ale tym go pewnie nie zaciukam. Dobra, lotej se. Nie chcę mi się nawet do ciebie lecieć. Kurka wodna, ale mnie leją, ale mnie leją. Jest gorzej niż jak myślę. Mi się wydawało, że lepsze mi to szło. A już troszeczkę tego... No. A, znowu świnia. Rusko. Pi, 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 pi. Spadaj. Franuś. Gold Franuś. Spadaj. <laughs> Oj. No. I puść mi trzy. Wow. Tak. Dobra, rzucę sobie jeszcze od razu monetę. Jeszcze nie testowałem, ale można to grać w dwie osoby. I przy okazji jest bodajże za to trofik. Tu jest... Oj, jeszcze ten głąb. Uj. Spadaj. Tutaj akurat patent z nożem by mi się tu nie przydał. Ale w sumie nie wiem. Nie pamiętam. O! Ciężko będzie. A! Będą mnie tu łoić, oj będą. No i pięknie. Pi, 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 pi. Cła, kwa, kwa, kwa. Ropuchola żabola. Klub. Chyba tak to leciało. Pim, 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 pim. A! Pim, no.
Jak to jest możliwe? No, najwidoczniej możliwe. Ui! Kwak, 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 kwak. Pi, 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 pyc. Fu. Teraz będzie co? Wierniczek? A nie, ten. O właśnie. A to... Ale mnie łoi. A! Szkoda. Yeah. O ty! No. No. <laughs> Yeah. A teraz będzie wirnicek. O! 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 I tu teraz będę zgarniał waty. <laughs> No nie! Nawet żebym go nie piznął. I tu by się przydał właśnie nóż. I w ten sposób go łoić. P, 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 p. Wow, trzy szlagi i roki sagi. <laughs> Babi, baba. Dobra, dobra. Damy radę. A co nie damy? No. Dosłownie trzy szlagi. Jaj, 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 jaj. Przeklęte śmigło. No niestety. Troszkę się tu na gimnazjum skutyk... No. Skoczyłbym i straciłbym całe życie od razu. No jest mój, jesteś, mój żeś ty. <laughs> Pip, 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 pip. Tak jest. No i tak to się ogólnie prezentuje, taki będzie mój cykl po prostu. A żeby się można było i pośmiać, no czata mam wyłączonego, tak jak widzieliście. No to raczej będę robił streamy, ale raczej będę to zapisywał na playliście, także jeśli to zobaczycie, skomentujcie, dajcie znać, jak wam się to widzi.
Bo myślę, że z tego taki może być całkiem ciekawy cykl. Tylko tak jak mówię, no będę lamił, będę lamił po prostu, a będę prezentował tam jakieś tam arcade'ówki stare, z których mam, nazbierało mi się trochę, no a jak się jeszcze jakieś pojawi, mam kilka moich ulubionych, których jeszcze póki co nie ma i muszę grać, muszę sobie radzić na mamę, no to myślę, że będzie okej. Torba RR. <laughs> A Azusa Hara. Ona też Hara. Okej. Jeszcze fajnie by było zdobyć Secret Agenta, ale zdaje się, że nie pokazała się w kolekcji Arcade Archives. Archives. Aha, nie, bo to jest inna, to jest Retro Classix się to nazywa. Jakoś tam chyba wpadły tam jakieś dwie albo trzy gry, ale tylko tę jedną sobie zakupiłem. I to też w promocji. A to tak na tym byśmy skończyli. Zrobimy jeszcze wpisik, będzie trzeci wpisik na 9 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 9. Tak, zrobimy sobie ten wpis i będzie się powoli żegnał. Mam jeszcze w planach jeden cykl, ale to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem w kontakcie z Taurim na razie w tym momencie, żeby sobie dograć szczegóły. Oby to fajnie wyszło. Także dziękuję za oglądanie. Do następnego.